Hej, co się dzieje? Jestem Kuba i dzisiaj sprawdzimy, ile byś zarabiał w Polsce, w Niemczech i w Stanach Zjednoczonych, gdybyś pracował w sklepie osiedlowym. I czy da się na to przeżyć? Oczywiście. Spoiler, nie wszędzie. Jedziemy. Ale zanim pojedziemy, zasubskrybuj mnie wszędzie, gdzie znajdziesz. Spoiler, link do wszystkich moich sieci jest w opisie i w komentarzach. I staw łapkę w górę do tego filmika. Kiedy przygotowywałem się do tego filmika, utworzyłem tabelkę, której Wam oczywiście na razie nie pokażę. Ale od razu muszę powiedzieć, że rezultaty Was mogą bardzo mocno zaskoczyć. Zaczniemy od Stanów Zjednoczonych, a potem będziemy zbliżyć się ku Polsce. W Stanach Zjednoczonych wybrałem miasto Nowy Jork i sklep 7-Eleven. Dlaczego Nowy Jork? Dlatego, że wszyscy chcą mieszkać w Nowym Jorku. A dlaczego 7-Eleven? Dlatego, że to jest najbardziej rozpowszechniony sklep. Kasjer w sklepie 7-Eleven, który wygląda dosłownie tak jak Żabka, zarabia 15 dolarów na godzinę. Jeśli zabrać wszystkie podatki i przeliczyć to na miesiąc, to nam wychodzi taka kwota 1966 dolarów. I możemy powiedzieć, że w Polsce to byłoby dużo. Ale czy to dużo w Nowym Jorku? Sprawdźmy. Głównym wydatkiem zawsze jest mieszkanie. Ja wybrałem kawalerkę na Brooklynie. I kawalerka na Brooklynie nam będzie kosztowała od 900 do 1500 dolarów. My wybierzemy gdzieś po środku. Niech będzie 1200. Plus liczniki. Kurczę, tu i tak wychodzi 1500. Ale dobra. Dobra, 1500 dolarów nam wychodzi na mieszkanie. Drugie to jedzenie. Jedzenie nam wyjdzie od 300 do 500 dolarów miesięcznie. Czyli ile nam by zostało? No, mieszkanie nam wyjdzie 1500 dolarów, a jedzenie, jeśli dożyjecie, to niestety wam nie starczy do końca miesiąca.
Ale na te pieniądze nie da się zaprosić nawet kobitkę do restauracji czy do kina.
Hej, cicho bądź, ale masz rację. Nie starczy na życie dobre. Przeżyć oczywiście da się. Ale czy przeżycie to jest życie? I przechodzimy do Niemiec. W Niemczech ja wybrałem swój ulubiony land, czyli Bawarię i jego stolicę Münich. W Münich da się zarobić za miesiąc 1676 euro w sklepie, który nazywa się Aldi.
Pracując jako kasjer. Znowu powstaje pytanie, czy dużo to, czy mało. I przejdziemy do wydatków. Wydatki są takie. W Niemczech da się wynająć mieszkanie od 800 do 1700 euro za miesiąc. My wybierzemy znowu tak samo jak w Stanach Zjednoczonych, gdzieś po środku, czyli 1200 plus liczniki to około tam jeszcze 150-200 euro, czyli 1400 euro. Dlaczego wybieramy znowu po środku, a nie najtańsze? Ponieważ nie chcemy mieszkać pod schodami razem z Harrym Potterem. Jeśli chodzi o jedzenie, to od 150 do 300 euro da się nakarmić za miesiąc jedną osobę. No i tak samo jak w Stanach, podsumowując, jeśli dużo jesz, to nie przeżyjesz. I w końcu to, co mówiłem, to, co może zaskoczyć. W Polsce wybrałem Warszawę, ponieważ tylko w Warszawie mieszkałem. I nie, zdecydowałem nie wybierać Biedronki, a wybrałem Żabkę, ponieważ tylko Żabka jest w każdym osiedlu w Warszawie. Czasami nawet po dwie, czy trzy, czy cztery Żabki na osiedlu. Tak samo, tak jak na Kabatach. To jakieś szaleństwo. Czasami naprawdę myślę, że bloki powstają tylko po to, żeby tam pojawiła się Żabka. I ile zarabia u nas kasjer w Żabce? Jeśli zaufać osobom z internetu, to to jest od 20 do 30 zł na godzinę. Wiem, ja jestem optymistą, dlatego wybieram 30 zł na godzinę. Jeśli pracujecie w takim sklepie spożywczym, niekoniecznie w Żabce, napiszcie, ile wynosi stawka godzinowa i miasto. Ja wyliczyłem, że to będzie po wypłacie wszystkich podatków, wszystkich zaliczek z Polskim Ładem i tratata, tratata, to wychodzi nam 3601 zł. Co z mieszkaniem? No, z mieszkaniem lipa, ponieważ mieszkanie kosztuje, no, najtańsze mieszkanie, chyba z 12 metrów kwadratowych. To będzie po prostu, ja nie wiem, połowę czasu będziesz mieszkał u kogoś na kolanach, a drugą połowę czasu będziesz mieszkał w pudełku po lodówce. Plus liczniki oczywiście, i czynsz administracyjny. Po drugiej stronie mamy kawalerkę, chyba teraz to już klasa lux, z remontem od babci za 2,5 tysiąca złotych plus czynsz administracyjny 500 złotych plus jeszcze liczniki dodatkowo, plus tylko dla niepalących, bez zwierząt i nie dla Ukraińców. Napiszcie proszę, czy spełniacie te warunki. Jeśli chodzi o jedzenie, to z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że ja na jedną osobę wydawałem 500 zł miesięcznie. To codziennie albo mięso, albo ryba, jakieś kasze, ziemniaki czy coś takiego, koniecznie owoce i warzywa.
W niedużych ilościach. Ale jeśli spojrzeć na dzisiejsze ceny, to pewnie około 1000 zł, nie wiem.
Kuba, kurka wodna, czy ty chcesz mi powiedzieć, że w Polsce da się przeżyć lepiej niż w Stanach Zjednoczonych?
Dokładnie. W Polsce da się nie tylko przeżyć, ale jeszcze w miarę dobrze żyć, oszczędzać i może nawet trochę więcej zarobić, jeśli podkradacie żabce od klientów. To trauma. Przypominam, że w moim Linktree można kupić e-booka Skuteczne inwestowanie Kuby Inwestora tylko za 50 zł. 50 zł za informacje niezbędne do inwestowania. Proszę stawić łapki w górę, subskrybować mnie tutaj na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, wszędzie. A także kupować mojego e-booka Skuteczne inwestowanie Kuby Inwestora. Zapraszam do mojego Linktree. Link jest w opisie, w komentarzach, wszędzie. Nawet u ciebie w domu.